Drużyna Sokół Borzęcin będzie ostro walczyć o każdy punkt w rundzie jesiennej. Zespół w nowym sezonie wzmocni się o kilku zawodników.
I udało się skompletować skład w liczbie 20 bodajże dwóch lub trzech zawodników, chyba trzech nawet. I to będzie nasza kadra. Będzie to ławka szeroka i trener będzie miał pole do popisu, uważam.
Ważniejszą rzeczą to jest to, że ta kadra się powiększyła się o zawodników wypożyczonych, zawodników transferowanych. Są to doświadczeni zawodnicy, jak również kadra młodzieżowa. Z osób znanych z świata piłkarskiego to obrońca Daniel Policht z Polonii Przemyśl, znany pewno wszystkim Sergiusz Kosztecki, napastnik Unii Tarnów i może nie tyle doświadczony, co napawiający optymizmem Tomasz Gałka.
Jak podkreśla menadżer klubu, najważniejszym zadaniem jest stworzenie mocnej i wyrównanej drużyny.
Jedno też z takich kroków, które robimy, a którym się chcielibyśmy pochwalić, to jest utworzenie od września szkółki bramkarskiej. Osobą znaną, która będzie prowadziła tą szkółkę, będzie to Jarosław Palej. Także serdecznie zapraszamy kluby sąsiednie do komercyjnego podejścia do tej szkółki, ponieważ będzie możliwość treningów dla bramkarzy również z innych klubów.
Trener drużyny z respektem podchodzi do najbliższych meczów.
Poczekamy, po 4, 6, 7 kolejkach będziemy mądrzejsi. Zobaczymy, jak my jako czysty beniaminek na poziomie czwartej ligi radzimy sobie z drużynami, które występują dłużej od nas na tym poziomie, jak będziemy sobie z tym wszystkim radzić. Także myślę, wtedy możemy wyrokować i prorokować na przyszłość. Do każdego zespołu, czy zajął on w poprzednim sezonie czwartej lidze gdzieś w górnej części tabeli, czy utrzymał się przed spadkiem w ostatniej kolejce, do każdego podchodzimy z takim samym szacunkiem i respektem. Wiadomo, nie boimy się, swoją wartość też znamy, ale też nikogo nie lekceważymy.